Najpierw może zacznijmy od tego Ukraińca, Wołodymyra Z, który został zwolniony. No nie wiem, czy on jest podejrzewany, czy mu tam coś udowodniono, bo w tych naszych realiach to jest zawsze totalna dezinformacja jak z tymi dronami, ale samo to, że tego człowieka jednak wypuszczono, jeżeli ma takie, a nie inne zarzuty.
Wypuszczono. Nie wiem, czy on był w ogóle zatrzymany, bo po prostu sobie tutaj mieszka.
A propos wysadzenia Nord Stream 2, tak.
A o jego wydanie dopominali się Niemcy. Dopominają się o wydanie drugiego takiego terrorysty z Włoch. A dlaczego? No bo parę lat temu, niektórzy z Państwa może pamiętają, wybuchła rura, która położona została po dnie Bałtyku przez Rosjan i Niemców. A dlaczego została położona na dnie Bałtyku? A no dlatego, że Warszawa nie chciała, żeby przez terytorium Polski taka rura biegła. No, została wysadzona. Pamiętacie Państwo, że gratulował Radek Zdradek Sikorski Amerykanom na Twitterze. Został za to zbesztany. Niektórzy się tam pryncypialnie oburzyli i została podana do wierzenia taka wersja, że to wraży Putin sam zbombardował, wysadził swoją rurę w trybie, no nie wiem, na złość cioci odmrozimy sobie uszy. I taka wersja była rozpowszechniana, że to rosyjska rura i rosyjska wina. Minęło parę lat i okazało się, że właśnie w Polsce mieszka gość, którego związek z tą akcją, można powiedzieć, do dziś jeszcze mógł pozostawać w sferze podejrzeń, mógł go ktoś uznać, ten związek, za nieudowodniony. No ale dzisiaj sąd <laughs> warszawski, uzasadniając swoją decyzję o odmowie ekstradycji do Niemiec, sąd wywiódł, że ta rura miała charakter, no żebym ja tego nie pomylił, bo to naprawdę jest ciekawe.
Że jest konflikt wojenny, więc to nie jest przestępstwo, coś takiego.
Tak, więc tak, ponieważ pan Ukrainiec
Tak fajnie to <laughs> ten sędzia jest w konflikcie z Rosją, rozumiem?
w związku z tym miał prawo wysadzić tę rurę.
No tak.
Ale wcześniej, zanim sędzia to powiedział, to szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego powiedział w wywiadzie jakimś zagranicznym, że to polska racja stanu, zdaje się, tego wymaga, żeby go nie wydawać, czy też nie jest w polskim interesie, żeby go wydawać.
Tam niektórzy nawet proponowali, żeby mu dać order Orła Białego.
I teraz, proszę Państwa, jak ja to podsumuję? No podsumuję to w ten sposób. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. To jest zasada kluczowa w relacjach interpersonalnych, międzyludzkich, indywidualnych i to jest zasada kluczowa w dyplomacji. To jest zasada wzajemności. I teraz zastanówcie się Państwo, czy chcielibyśmy, żeby infrastruktura jakakolwiek na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej była zdana na łaskę i niełaskę terrorystów pod tym pretekstem, że oni toczą z kimś wojnę. Z kimś innym, wcale niekoniecznie z nami, prawda? Tylko może na przykład znajdą jakieś inne cele, które przypiszą, których posiadanie przypiszą, o, na przykład placówki dyplomatyczne. Na przykład placówki dyplomatyczne. No mówiąc krótko, moim zdaniem szkody dla wizerunku Polski, dla bezpieczeństwa narodowego są w tej chwili nieobliczalne. Niemcy się tego dopominali, ponieważ doszli do przekonania, że sprawstwo ukraińskie jest bezdyskusyjne. Ale my wcześniej, zdaje się, że już poniekąd przyznaliśmy się do współautorstwa tej akcji, odmawiając Niemcom dostępu do filmów z kamer podglądu z przystani, z której miał wyruszyć, polskiej przystani, z polskiego portu, z którego miał wyruszyć w tę misję, jak się okazuje, bojową, ten jacht, którym się ci terroryści ukraińscy posługiwali. Szanowni Państwo, to jest racja stanu banderowskiej Ukrainy, żeby takie rzeczy robić i żeby to uszło płazem.
Nie Polska.
To jest interes z całą pewnością nie Polski, żeby Polska służyła jako baza wypadowa do tego typu akcji. I nie wiem, jakie będą konsekwencje, czy to będą jakieś bezpośrednie, namacalne i dostrzegalne po prostu retorsje ze strony Niemiec, czy też może po prostu odczujemy to w swoim czasie i znowu jakimś nieznanym sprawcom nikt niczego nie udowodni, ale to nie jest polska polityka. Jeśli o mnie chodzi, <laughs> uważam, że jest to suma różnych błędów i zaniechań. Uważam, że, szanowni państwo, prędzej czy później rura pójdzie.
Na chwilkę muszę panu posłowi przerwać.
Polska nie powinna tolerować wykorzystywania własnego terytorium do cudzych wojen i wojenek, ze szczególnym uwzględnieniem akcji terrorystycznych wymierzonych w naszych sąsiadów. I tyle w tej sprawie.